Pasta na kanapki. Rewelacyjna, tylko dwa składniki. Łap przepis i rozkosztuj się smakiem. Rewelacja. Ja tą pastę zaczynam od tego, że najpierw przygotuję boczek. W sensie takim, że odkroję skórę. Skóra jest idealna do grochówki czy do jakiejkolwiek zupy typu właśnie grochówka fasolowa czy krupnik. Taka skóra od boczku wędzonego to jest... Zupa ma inny poziom smakowy. Boczek jest oczywiście robiony przeze mnie. Jest to nasz domowy wyrób. Boczek surowy wędzony. I teraz trzeba wyjąć kości. Kości, chrząstki. Go pokroimy, wyjmiemy chrząstki i zmielimy. Proszę bardzo, zobaczcie, ile było kości w boczku, chrząstek. A lepiej to wyjąć, żeby to krzywdy nam nie zrobiło. I do tej pasty kanapkowej, czy metki, czy jak to zwał, tak zwał, potrzeba też parówki, dobrej jakości parówki. Ja mam berlinki tu przygotowane i teraz w całości będzie około kilograma. Daję 70% boczku, reszta parówki do wyrównania, do smaku. I teraz biorę się za mielenie. Całość jest do przygotowania w bardzo krótkim, bardzo szybko. Ja do mielenia używam najmniejszego sitka, jakie mam. I też tak proponuję użyć najmniejsze. Chyba że są amatorzy po prostu takich grubych kawałków mięsa. O. I teraz idzie parówka. I znowu boczek. I znowu parówka. Tak naprzemiennie jak się da, to będzie mniej roboty później przy mieszaniu.
Ja mam swoją pastę już zmieloną. Teraz trzeba dokładnie wymieszać i wysmakować. Tutaj już zostawiam po prostu według własnego uznania. Ja daję paprykę słodką i szczyptę papryki ostrej. Tu mam paprykę słodką, półtorej łyżeczki i trochę tak pół łyżeczki papryki ostrej. Ale tak jak mówię, to już jest według uznania, według własnego smaku. Ja lubię tak.
Soli już tu się nie daje, tak?
Przepis nie, dlatego że boczek jest wystarczająco słony, jest wędzony po prostu, surowy, więc tutaj ta słoność już jest odpowiednia. Chyba że dla kogoś będzie za mało, no to oczywiście może jak najbardziej.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Akademia Stawania Się, wyjątkowa przestrzeń dla kobiet 40+, 50+, które czują, że to ich czas na rozwój, spełnienie i działanie z pasją. To miejsce, gdzie terapeutki, coachki, trenerki, doradczynie budują swoje powołanie na solidnych fundamentach, z sercem, z intuicją i w zgodzie ze sobą. W Akademii wspieramy Cię w przejściu od wątpliwości do pewności, od marzeń do działania, od wewnętrznego głosu do realnego wpływu. Bo nigdy nie jest za późno, by stać się kobietą, którą zawsze czułaś, że jesteś w głębi duszy. Dowiedz się więcej i dołącz do społeczności kobiet, które stają się sobą naprawdę, bo Twoja mądrość, pasja i doświadczenie mają wielką moc.
Przepis znam ten od dziecka. Pamiętam, że mama taką pastę robiła kanapkową i naprawdę żałuję, że o tym zapomniałem, bo po prostu to była rewelacja, taka pasta. Bardzo wszyscy w domu lubiliśmy to. Także już go znam jakieś 30 lat albo dłużej. I teraz zobacz, ja tą pastę pakuję w słoiczki i tak jakieś 5-6 dni, to jest naprawdę dłużej i tak nie postoi. Masz naprawdę świetną pastę kanapkową czy metkę na kanapki do szkoły, do pracy. Dużo zdrowsze i smaczniejsze od wędliny sklepowej.
No przynajmniej wiesz, co tam włożyłeś, nie?
Tak, 100% mięsa.
Przynajmniej chociaż w parówkę.
Znaczy w parówkach było 40% mięsa, <laughs> także nie były mojego wyrobu.
No tak.
Ale następnym razem będę robił, na pewno zrobię ze swojego wyrobu parówki.
Tak, i teraz posmakuję, jak to wyszło. Świeża bułeczka, zobacz, i taka pasta kanapkowa to naprawdę. I tak. Naprawdę lata młodości jak się przypominają. Bo w czasach, gdzie nie było w sklepach nic, jak mama zrobiła taką pastę na kanapki, to my nie chcieliśmy już żadnej innej wędliny, naprawdę. Rewelacja. Nie będę już dzisiaj zawracał Wam głowy. Na dzisiaj, w dzisiejszym odcinku to wszystko. Dzięki za oglądanie. Daj znać w komentarzu, czy skorzystałeś, czy skorzystałaś z tego przepisu i do zobaczenia w następnym odcinku.